Chcecie wiedzieć, jak to było z Krzyżakami? Polska na początku trzynastego wieku była rozbita na wiele księstw. No ale przecież miało być o Krzyżakach. Okej, Krzyżacy, czy dokładniej mówiąc Zakon Krzyżacki, a jeszcze dokładniej Zakon Szpitala Najświętszego Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie. Po łacinie to będzie Ordo Domus Sanctae Mariae Teutonicorum. To historia, która ma swój polski początek w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku, kiedy książę Konrad Mazowiecki sprowadza ich do Polski. Ale warto zacząć od ich początków. Krzyżacy wywodzili się ze wspólnoty opiekującej się jednym z dwóch niemieckich szpitali w Jerozolimie. Pierwsza wzmianka o ich istnieniu, pochodząca z tysiąc sto czterdziestego trzeciego roku, znajduje się w dokumencie papieskim podporządkowującym zakon Joannitów. Jednak po utraceniu Jerozolimy przez chrześcijan w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym roku przestało mieć to jakiekolwiek znaczenie. Oficjalnie stał się zakonem rycerskim w tysiąc sto dziewięćdziesiątym dziewiątym, ale dopiero za panowania wielkiego mistrza Hermana von Salza zaczął rosnąć w siłę. W tysiąc dwieście jedenastym Krzyżacy, posiadający już nadania na terenie Niemiec oraz państw włoskich, otrzymali od króla węgierskiego Andrzeja drugiego ogromne terytorium na ziemi Borsza, na wschodzie Węgier. Zakon otrzymał wiele przywilejów na tych ziemiach, bezpośrednio odpowiadając przed królem, to pozwoliło mu od razu przystąpić do zasiedlania i zagospodarowania nowych terenów. Rycerze zakonni wypełnili swój cel, jakim była obrona Węgier przed najazdami pogan, głównie Kumanów, jednakże poszli o krok dalej, zamierzając uniezależnić się od władcy. Andrzej drugi nie pozwolił na to i w tysiąc dwieście dwudziestym piątym roku usunął Krzyżaków z nadanej ziemi. Musieli znaleźć nowe tereny, na których byliby w stanie re-, zrealizować swoje ambicje. Sposób, w jaki zakon działał na tamtym terenie, będzie znów widoczny w relacjach z Polską. Polska na początku trzynastego wieku była pogrążona w rozbiciu dzielnicowym. Leszek Biały, wówczas książę zwierzchni Polski, był zaangażowany w konflikty na Rusi. Dotyczyły one w głównej mierze Halicza, o które to księstwo od tysiąc dwieście jedenastego roku przez kilkanaście lat toczyły się chaotyczne walki między księciem polskim, królem Andrzejem drugim i Danielem Halickim, który ostatecznie zwyciężył. Mazowsze pod władaniem Konrada Mazowieckiego cierpiało z powodu nieustających najazdów łupieszczych dokonywanych przez pogańskich Prusów. W tysiąc dwieście szesnastym roku zniszczyli doszczętnie ziemię chełmińską, co faktycznie pozbawiło Konrada zwierzchnictwa nad tamtymi terenami. Sytuacja zmieniła się jednak, kiedy papież ogłosił w tysiąc dwieście dwudziestym pierwszym roku krucjatę przeciwko Bałtom.
Do księcia Mazowsza dołączyli bowiem Leszek Biały oraz książę Śląska Henryk Brodaty. Wyprawy w następnych latach nie przyniosły znaczących sukcesów, wyłączając odbicie ziemi chełmińskiej. W Grodzie Dobrzyńskim został założony niewielki zakon rycerzy Chrystusowych, który miał pomóc w obronie kraju. Nie wystarczyło to jednak i osamotnionemu Konradowi potrzebna była większa pomoc, którą wkrótce odnalazł w postaci zakonu niemieckiego. Podboje zakonu w Prusach i druga część rozbicia dzielnicowego w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku książę mazowiecki Konrad wystosował zaproszenie do Krzyżaków, aby osiedlili się na ziemi chełmińskiej w zamian za obronę jego ziem przed poganami. Rycerze zakonni przyjęli propozycję jeszcze zanim przybyli do Polski. Hermann von Salza zwrócił się do cesarza, aby ten potwierdził prawa zakonu do ziemi nadanej przez księcia i przyszłych zdobyczy w Prusach. Fryderyk drugi spełnił tę prośbę złotą bullą z Rimini. Ziemia, którą mieli Krzyżacy objąć we władanie, była w większości wyludniona lub zajęta przez pogan. W tysiąc dwieście trzydziestym czwartym roku zorganizowana została pierwsza duża wyprawa zbrojna na ziemię pruskie. Prusowie pomezańscy zostali pokonani w bitwie nad Dzierzchonią i musieli uznać zwierzchnictwo najeźdźców. Przez kolejne lata rycerze zakonni zakładali nowe zamki, między innymi Elbląg, zajęli Zantyr oraz dalsze tereny w Prusach. W tysiąc dwieście czterdziestym drugim roku Krzyżacy wystąpili zbrojnie przeciwko swojemu dawnemu sojusznikowi, Świętopełkowi z Pomorza. Przyczyną było pobieranie przez księcia ceł na Wiśle w grodzie w Sartowicach. Ponieważ Krzyżacy byli zajęci walką z Pomorzanami, Prusowie wykorzystali sytuację i wzniecili pierwsze powstanie. Zakon utracił większość swych ziem, a oskarżony o to został Świętopełk, na którego nałożono klątwę. Książęta polscy zajęli Nakło i Wyszogród, a Krzyżacy spalili klasztor oliwski. Prusowie w tysiąc dwieście czterdziestym trzecim roku całkowicie zniszczyli wojska zakonne pod Rządzem. Po trwających jeszcze kilka lat walkach zawarto jesienią tysiąc dwieście czterdziestego siódmego roku rozejm na Kowalowym Ostrowie, gdzie wytyczono granicę między Prusami a Pomorzem Gdańskim. Świętopełk zrzekł się wszystkich ziem spornych, co oznaczało jego całkowitą porażkę. W latach następnych zakon kontynuował podbój Prus, a w tysiąc dwieście pięćdziesiątym dzięki pomocy książąt ruskich i Jaćwingów zmusił księcia litewskiego Mendoga do przyjęcia chrztu. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku Krzyżacy rozpoczęli podbój Natangii i Barcji. Lata tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt charakteryzowały się konfliktem o ziemię Jaćwingów. Wysuwali do niej roszczenia książęta kujawski Kazimierz i mazowiecki Siemowit, a także Daniel Halicki. Sytuacja unormowała się układem w Troszynie, który ustalił podział spornych ziem.
Znaczniejszy sukces Krzyżacy odnieśli w wyprawie do Sambii, w której pomógł im król Czech Przemysł drugi Otokar. Z pomocą Czechów powstały na tamtym terenie dwa grody. Królewiec, który został tak nazwany na część sojuszniczego władcy, oraz Kłajpeda. Tu warto opowiedzieć, że syn Konrada Mazowieckiego, Kazimierz Kujawski, był po kolei ojcem walczącego z Krzyżakami Władysława Łokietka, dziadkiem Kazimierza Wielkiego i tu, ciekawostka, prapradziadkiem zarówno zwycięzcy spod Grunwaldu Jagiełły, jak i Jadwigi. Zakon niemiecki po całkowitym opanowaniu Prus oraz zabezpieczeniu granicy z Litwą rozpoczął poszukiwania nowego celu ekspansji. Najbardziej sensowny okazał się kierunek zachodni na Pomorze Gdańskie. Już w tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim roku Krzyżacy, korzystając z poparcia papieża, zdołali uzyskać ziemię na lewym brzegu Wisły. Nieco później, w tysiąc trzysta drugim roku, udało im się wynegocjować większe powiększenie tego przyczółku u Wacława drugiego. W tysiąc trzysta ósmym roku margrabiowie brandenburscy dokonali ataku na Gdańsk i zdołali opanować miasto bez grodu. Sędzia Bogusza, który bronił się wewnątrz umocnień, zwrócił się o pomoc do Krzyżaków. Przybyli później tego roku i pokonali oblegające wojska, jednakże zdobyty gród zajęli dla siebie. W listopadzie dokonali rzezi mieszczan i obrońców. Do końca roku zakon opanował Tczew i całą północną część Pomorza Gdańskiego. Z powodu odrzucenia przez Łokietka warunków proponowanych przez Krzyżaków zajęli także księstwo świeckie, a w tysiąc trzysta dziewiątym roku wykupili prawa do tych ziem od Brandenburczyków. Na wieść o sukcesie wielki mistrz zakonu, Siegfried von Feuchtwangen, przeniósł swą siedzibę z Wenecji do Malborka, którego budowę rozpoczęto w tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku. Zadbał także o potwierdzenie roszczeń do Pomorza Gdańskiego przez cesarza Henryka siódmego. Krzyżacy zdołali jeszcze opanować na krótko ziemię słupską oraz na stałe ziemię bytowską. Od księcia kujawskiego Leszka w tysiąc trzysta siedemnastym roku kupili niewielką ziemię michałowską. W roku tysiąc trzysta szóstym został zamordowany król Czech i Polski Wacław trzeci. Jego śmierć oznaczała wyginięcie dynastii Przemyślidów i pozostawiła próżnię polityczną na podległych mu ziemiach. Możnowładcy krakowscy zaprosili na tron Władysława Łokietka, który propozycję przyjął. Jeszcze tego samego roku opanował ziemię sieradzko-łęczycką, Kujawy oraz Pomorze Gdańskie. Ostatnie z tych ziem utracił jednak na rzecz Krzyżaków. W tysiąc trzysta jedenastym roku wybuchł bunt mieszczan krakowskich, do którego dołączyły również inne miasta Małopolski. Rebelia jednak nie powiodła się, gdyż książę Władysław wraz z węgierskimi posiłkami odbił miasto. Przywódców buntu skazał na śmierć i ograniczył przywileje mieszczaństwa. W tysiąc trzysta czternastym roku Łokietek wsparł powstanie w Wielkopolsce, wykorzystując sytuację i przyłączając ją. Dwa lata później na jej terenie odparł najazdy Brandenburgii. W tysiąc trzysta dziewiętnastym roku książę krakowski otrzymał zgodę od papieża na koronację królewską. Odbyła się ona w roku następnym w Krakowie.
Jako pierwszy był koronowany poza Gnieznem. Wydarzenie to kończy prawie dwusetletni okres rozbicia dzielnicowego. W tysiąc trzysta dwudziestym roku w Inowrocławiu, z którego pochodził Łokietek, a w którym wychowywał się Kazimierz, rozpoczął się papieski sąd, który dotyczył zajęcia przez Krzyżaków Pomorza Gdańskiego. Po początkowym sukcesie Władysława sprawę zawieszono. Ponieważ Krzyżacy byli wspólnym wrogiem Polski i Litwy, dlatego w tysiąc trzysta dwudziestym trzecim roku zaaranżowano zaręczyny córki księcia